Może ten wiersz, List do anioła, może być? Podoba ci się ten wiersz? Na pewno. Nam też się spodobał.
List do anioła. Kiedyś do ciebie przyjdę. Tak po prostu. Bez zapowiedzi. Nie będę się stroić ani malować. Tam nie będzie mi to potrzebne. Poproszę jedynie o ciepły sweterek, bo może być zimno i padać. A ja będę przecież daleko od domu i wiem, że nie będzie powrotu. Wyciągnę powoli stygającą już dłoń, wyzbywając ciała i lęku. Ostatni raz spojrzę z góry na siebie i stanę z lekkością przed tobą. Bez bliskich, bez obaw i zbędnego bagażu, w swoim ciepłym domowym sweterku. Potem dotknę twoich skrzydeł tak naprawdę, wyczuwalnie. I może nawet dostanę podobne i wzbije się hen wysoko, słysząc w oddali śpiew, taki hymn anielski, śpiewany wyłącznie dla mnie. A teraz już nie płacz i otrzyj łzy. Tęsknota też ma swój kres. Kiedy przyjdę do ciebie, to z tobą zostanę, mój kochany aniele, na zawsze.
Podobał się Państwu wiersz? Gratulujemy wiersza. Tak, pierwsza nagroda, ale nie, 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 nie stawiaj jeszcze, proszę się tak, ustawmy się przodem do przodu, tak, bo Natalko, parę pytań do ciebie. Na pewno chodzisz do szkoły, ale zdradź tajemnicę, do której klasy, bo wtedy to teraz można wszystko mówić, prawda, o wieku, także proszę powiedz nam, gdzie chodzisz do szkoły?
Do szkoły podstawowej numer 8 w Trzebini do klasy ósmej.